I dotarłam, słuchajcie, na miejsce. Dawno, dawno temu tutaj byłam. Także chciałam sobie odwiedzić ponownie.
Hej kochani, jak widzieliście, znaczy, no tak chyba będzie zmontowane, że teraz byłam właśnie w tym sanktuarium krwi Chrystusa. O, tam za mną widać. I powiem Wam, że wracam. Jestem na końcu Alei Brzozowej i powiem Wam, że nie wiem, jak ja wrócę, bo już chyba zrobiłam z 8000 kroków, a mam do przejścia dość spory kawałek. Ale nie poddajemy się. Dzisiaj akurat miałam możliwość zrobienia sobie takiego długiego spaceru. Także przeszłam sobie Aleją Brzozową. Powiem Wam, że dawno tutaj nie szłam. Bardzo dużo się pozmieniało, jeżeli chodzi o bloki. Bardzo dużo nowych bloków powstało, nowe osiedla po prostu powstają. Dużo domów się wybudowało. Powiem Wam, że dawno tu nie byłam i mega, mega się pozmieniało. Także idę sobie, słuchajcie, spacerkiem dalej. Także widzicie, Częstochowa ma swoje zakamarki. I chciałabym właśnie taki utworzyć cykl może właśnie taki spacer po Częstochowie. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Nie jestem przyzwyczajona do nagrywania telefonem, bo nagrywam sobie telefonem i zamiast się patrzeć na o tu, to się patrzę <laughs> tu na ekran. No dobra, kochani, bo rączka mi odpada. Ja sobie spaceruję dalej. Do zobaczenia. Pa, pa. I jeszcze troszkę. O, tak wygląda ta alejka z tyłu. A tutaj Wam pokażę od przodu. O, i tutaj sobie idę, idę, idę. Idę właśnie taką aleją. A wzdłuż Alei Brzozowej co jakiś kawałeczek są takie właśnie tablice z jakimiś różnymi ciekawostkami, różnymi informacjami. Częściowo oczywiście pomazane. No ta jedna akurat tutaj w miarę jakoś wygląda, więc Wam pokazuję. Tu jeszcze jedna taka tablica, a za nią zobaczcie nowoczesne bloki. Takie cuda powstają. I kolejna tablica, tym razem o ptaszkach. I wiecie co, jedyne co mi przeszkadza, dawniej jak tutaj sobie spacerowałam tą Aleją Brzozową, nie było takiego ruchu samochodowego jak jest teraz. Ale po prostu jak pobudowali, wiadomo, osiedla, domki, no to ten dojazd do posesji musi być i jest tutaj po prostu zwiększony ten ruch.
Samochodowy, a szkoda. I nawet kicie na spacerze znalazłam. Gdzieś tu wyszła z któregoś domu. Kiciuś! Kici, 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 kici. Kiciunia. Kitek. Kici, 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 kici. Jakoś ty śliczna. Kiciuś. Nie wiem, czy mi się uda powiększyć. O. Także, kochani, ostatnie podrygi. Zrobiłam, słuchajcie, ponad 10 tysięcy kroków, także przytulam się do brzozy i kończę ten dzisiejszy wypad, ten dzisiejszy spacer był bardzo miły, bardzo fajna pogoda. Jak na 5 września, sobota dzisiaj. Do zobaczenia. Dzięki za oglądanie. Pa, pa.